Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Tczew czy miasto przyszłości? Każdy by na pewno chciał tak myśleć, a szczególnie mieszkańcy, i na pewno takie starania trzeba podejmować. Miasto pięknie położone, miasto z bogatą historią. My możemy dzisiaj kolejny raz w studiu Radia Głos gościć, bo było to już naszym udziałem w związku z tematami historycznymi, pana Łukasza Brządkowskiego z Tczewa. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Na co dzień wykształcony politolog, po zarządzaniu zasobami osobowymi, to jest bardzo ważne, takie przygotowanie merytoryczne, a na co dzień i tak poznaliśmy pana Łukasza przed laty jako miłośnik historii, znamy z portalu Dawny Tczew. Witamy więc raz jeszcze. Skąd ta pasja do historii Tczewa u pana się zrodziła?
Zawsze byłem zainteresowany historią. Wiadomo, że jako młody człowiek lubiłem te opowieści o królach, o historii Polski przede wszystkim, ale sama pasja do historii Tczewa narodziła się tak naprawdę dzięki książce. To był pan Roman Landowski, Podróże w czasie i przestrzeni. To była bardzo fascynująca lektura i pozwoliła mi spojrzeć na miasto zupełnie inaczej, że te ulice, po których codziennie chodzę, mają bardzo bogatą historię, że to nie jest tak, że zaniedbana kamienica nie ma żadnej wartości, tylko tam się działy bardzo ważne rzeczy. I tutaj pomógł mi jakby rozbudzić tą miłość do Tczewa brat mojej babci, który był żołnierzem polskim w czasie II wojny światowej, był u generała Andersa i potem no, nie zdecydował się na powrót do komunistycznej Polski, został w Wielkiej Brytanii. I kiedy już byłem takim, można powiedzieć, nastolatkiem, go tak naprawdę poznałem, z nim rozmawiałem i on mi przekazał taką wiedzę o Tczewie przedwojennym, bo dla niego jakby historia miasta zakończyła się, można powiedzieć, w roku 1939. I to też było dla mnie takim bodźcem, ta żywa historia, taka opowieść o tym, gdzie był sklep, czym się zajmował dany szewc, gdzie na przykład mieszkali tczewscy Żydzi. To jakby pokazało, że ta historia jest na tyle fascynująca i żywa, że jakby to bardzo mocno mnie ukierunkowało i no, poniekąd dzięki temu powstał portal Dawny Tczew.
Co oznacza, że podjął się pan dzieła takiej bardzo systematycznej pracy, aby przekazywać, poznawać historię i przekazywać w atrakcyjnej formie czytelnikom portalu. To bardzo cenne.
To jest, praca była oczywiście tutaj bardzo ważna, natomiast Dawny Tczew w tamtym czasie, kiedy powstał, trafił w bardzo mocne potrzeby mieszkańców. Okazało się, że w momencie, kiedy padł pomysł na taki portal, bardzo dużo osób zaczęło się zgłaszać, że ktoś ma zdjęcia rodzinne, ktoś ma historię do opowiedzenia i nagle się przy portalu zgromadziła Rzesza kilkudziesięciu osób bardzo mocno zaangażowanych, bo ja zawsze twierdzę, że sukces to nie jest dzieło jednego człowieka, tylko to jest ciężka praca wielu ludzi, których czasami nie widać na co dzień. Każdy z nich wykonuje jakby swoją działkę. I tutaj się właśnie udało poznać wielu pasjonatów, no i dzięki temu pisaliśmy książki, oprowadzaliśmy wycieczki, dokonaliśmy wielu ciekawych odkryć historycznych, które gościły na łamach mediów ogólnopolskich. I no, tak naprawdę to jest ogromny wysiłek i sukces zbiorowy mieszkańców Tczewa.
Czy ta właśnie miłość do historii Tczewa gdzieś przeniosła pana, bym powiedział, jak bardzo dobry pomost albo most tczewski w przyszłość, bo nie ukrywamy, że kandyduje pan na prezydenta miasta Tczewa.
Na pewno to mi bardzo mocno pomogło, to znaczy patrząc na to, jak Tczew rozwijał się kiedyś, jaki miał potencjał i porównując go do czasów współczesnych, które czasami dla naszego miasta były łaskawe, czasami te łaskawe nie były, to mocno przekonało mnie do tego, że trzeba też zawalczyć o przyszłość miasta, że jakby historię tworzymy już dzisiaj, w dniu dzisiejszym, więc tak jak my korzystamy w mieście, o czym może mało osób wie, ale korzystamy z budynków szkolnych, które były wybudowane kiedyś, korzystamy z wiaduktów, korzystamy z infrastruktury, korzystamy z instytucji, które były stworzone przez pokolenia przed nami, więc dlatego my musimy teraz zacząć nie tylko tworzyć miasto dla siebie, ale już myśleć o tych przyszłych pokoleniach. Czyli miasto to jest żywy organizm, który ma swoją historię i my musimy tak działać, żeby po nas coś pozostało, jak pozostało po tych poprzednich pokoleniach.
Jeszcze na moment zatrzymam się nad historią, bo niewątpliwie to pana zainteresowanie i prawdziwy trud włożony w to, aby historia Tczewa była znana, przybliżana i to w atrakcyjnej formie. Czy gdzieś udaje się przebić z tą prawdą, która no pewnie nie jest najszczęśliwsza, ale jest, że druga wojna światowa zaczęła się w Tczewie?
Tak, tutaj dzięki zbiorowemu wysiłkowi i miłośników historii takich jak my, ale i też zawodowych historyków, ta informacja trafiła nawet do podręczników wtedy oczywiście historii gimnazjalnej. Więc to się bardzo mocno przebiło i tutaj jakby tą rangę podkreślały, nie wiem, wizyty prezydentów Polski, bo to różni prezydenci przyjeżdżali właśnie 1 września do Tczewa, żeby tutaj opowiadać o wybuchu II wojny światowej, czyli już mam nadzieję, że w świadomości Polaków są równorzędne trzy bardzo ważne nazwy: Westerplatte, Wieluń i Tczew.
A historycznie to są oczywiście, chodzi o minuty, jednak Tczew jest na pierwszym miejscu.
Tak, tak. Jednak Tczew, zdecydowanie, zdecydowanie Tczew.
Mhm. Czyli okazał się pierwszy bohaterski. Czy ten bohaterski Tczew ma przed sobą i może mieć przyszłość troszeczkę większą niż to, że jest sypialnią Trójmiasta?
Tak, tutaj ten pomysł na sypialnię Trójmiasta narodził się w czasach PRL-u, kiedy to w Gdańsku, w Trójmieście czy na Wybrzeżu, jak wtedy mówiono, miały być bardzo duże zakłady pracy, przede wszystkim przemysł stoczniowy, a Tczew ze względu na dobre skomunikowanie miał być takim miejscem, gdzie po pracy robotnicy, bo to trzeba mówić nomenklaturą tamtych czasów, przyjeżdżali do Tczewa po prostu spać i potem jeździli z powrotem do pracy. Natomiast tutaj są dwie bardzo ważne kwestie. Pierwsza kwestia, że moim zdaniem ta bliskość Trójmiasta to nie jest zagrożenie, to jest właśnie ogromna szansa, bo zastanawiam się, dlaczego nikt do tej pory nie stworzył takiego pomysłu, nie stworzył takiego scenariusza czy projektu, który by pokazywał Tczew właśnie jako super miejsce do życia dla gdańszczan, że proszę mi uwierzyć, bo to jest jakby można zweryfikować, że dla niektórych mieszkańców Gdańska dojazd z Tczewa do Gdańska jest dużo szybszy niż z jakichś obrzeży, gdzie powstają nowe osiedla.
Już poruszanie się nawet w Trójmieście.
Dokładnie, więc jeżeli my byśmy pokazali, że miasto Tczew jest dobrym miastem do życia, to mogłoby być tak, że ta liczba ludności, która spada dramatycznie, bo ja pamiętam miasto 60-tysięczne, teraz jest około 52 tysięcy, mogłaby się zacząć zwiększać poprzez to, że mieszkańcy, młodzi ludzie, którzy są w Trójmieście, którzy tam się wychowali, chcą założyć rodzinę, że te osoby przeprowadziłyby się do Tczewa i niech w tym umyśle to słowo sypialnia przestanie być takim słowem bardzo negatywnym, a zostanie zastąpione miejscem do życia, z którego łatwo także do Gdańska dojechać.
Mhm. Tczew. Mhm. Mhm.
I mi się wydaje, że to jest ta przyszłość.
A jeszcze na moment chciałem wrócić do tej już nowszej historii, o której też często się nie pamięta, że słynny rok 1980 i strajki, tu znowu Tczew staje na pierwszym miejscu, prawda, przed Stocznią Gdańską.
Tak. Tak. Oczywiście, oczywiście.
Przypomnijmy to.
Oczywiście nasz Polmo, nasz zakład, gdzie jest teraz obecnie to jest oczywiście korporacja międzynarodowa, która bardzo fajnie, bo ona kontynuuje tradycję wspierania społeczności lokalnej. Na wejściu do tego zakładu jest tablica informująca o tych bardzo dzielnych mieszkańcach naszego miasta, którzy jako pierwsi w Polsce, że tak powiem, podjęli ten trud walki z represyjnym systemem komunistycznym. I na szczęście w Europejskim Centrum Solidarności, kiedy zwiedzałem tą wystawę, znalazłem właśnie odniesienia do tego miejsca, czyli jest oczywiście stocznia w Gdańsku, to jest ogromny symbol, Stocznia Szczecińska także, ale tutaj Tczew ma tą palmę pierwszeństwa.
I rzeczywiście waleczny, z potencjałem, pięknie położony, no bo co by nie powiedzieć, tereny nadwiślańskie urocze. Trochę nieraz niepokoi, że my zapominamy, dlaczego są te tereny nad Wisłą dzisiaj używane jako do odpoczynku, do spacerów, trochę niebezpieczne, bo to są właściwie tereny przygotowane pod zalewy dawniej, prawda?
Oczywiście na szczęście Tczew jest zagrożony powiedzmy powodzią tysiąclecia, więc tutaj pod tym względem jest dużo, dużo bezpieczniej, ale Tczew oprócz swojego dobrego położenia ma położenie przede wszystkim strategiczne, skrzyżowanie szlaków drogowych, skrzyżowanie szlaków kolejowych. Tak naprawdę duża bliskość do portów, ale duża bliskość do lotniska, więc nasze miasto moim zdaniem ma tak ogromny potencjał, że jest skazane na sukces, tylko to należy odpowiednio wszystko zaprojektować i z tej szansy skorzystać, tą szansę wykorzystać.
Dzisiaj coraz częściej słyszymy dosłownie w tych dniach o tym, że wiele zakładów pracy ma zwalniać pracowników.
Jak w Tczewie sprawa zatrudnienia? Jaką pan widzi szansę? No bo wiemy, że muszą być miejsca pracy, żeby ludzie pozostali i zamieszkali w Tczewie, chcieli tam żyć.
Tczew jest w tej szczęśliwej sytuacji, że wokół miasta i na terenie miasta jest bardzo dużo zakładów pracy związanych z Pomorską Specjalną Strefą Ekonomiczną, więc Tczew jest tak naprawdę pracodawcą nie tylko dla mieszkańców miasta naszego, ale bardzo dużo osób spoza Tczewa, czy z terenu powiatu starogardzkiego, czy z, tak jak my to mówimy, z Zawisły przyjeżdża do miasta pracować, czy nawet z Gdańska. Więc tutaj, mimo że ta sytuacja <clears throat> ekonomiczna może być czasami trudna, jeżeli chodzi o nasze miasto, to ta sytuacja zawsze jest dużo lepsza niż w okolicy. I to jest także, mówię, pokłosie tego, że przemysł tczewski narodził się, można powiedzieć, jeszcze na przełomie XIX-XX wieku i potem on był systematycznie rozbudowywany, więc my tak naprawdę cały czas korzystamy z tego, co zrobiły poprzednie pokolenia. I tu przykład Pomorskiej Strefy pokazuje, że jeżeli jest jakiś potencjał, jest jakaś tradycja i są możliwości, to można to cały czas rozbudowywać.
Można więc ciągle przyciągać nowych inwestorów do Tczewa. Widzi pan taką możliwość, szansę?
Oczywiście, jeżeli miasto będzie otwarte na inwestorów, to jak najbardziej. Problem Tczewa polega trochę na tym, że my jesteśmy miastem o stosunkowo małej powierzchni. To znaczy jesteśmy chyba, pomijam Śląsk, ale my jesteśmy w czołówce miast, jeżeli chodzi o gęstość zaludnienia i miasto musi poszerzyć swoje granice, ale powinno poszerzać swoje granice przede wszystkim w kierunku umożliwiającym dalszą rozbudowę. Czyli tak, żeby te zakłady pracy miały gdzie powstawać, żeby powstawały nowe osiedla, które przyciągną nowych mieszkańców do naszego miasta. Więc Tczew na razie jakby dusi się w tych swoich granicach, no i to się musi zdecydowanie zmienić.
Symbolem Tczewa są mosty tczewskie. O nich od chyba dziesiątek lat rozważamy, rozmawiamy o ich rewitalizacji, odbudowie, bo wiemy, że to też postkomunistyczne dzieło, że zostały rozebrane. Co w tym względzie pan widzi, że można naprawdę realnie zrobić? Czy ktoś posłucha w Warszawie Tczewa?
Moim zdaniem to musi się zmienić z bardzo prostego powodu. Jeżeli nawet byśmy oddzielili od mostów tą ich historię, to ich znaczenie dla mieszkańców przede wszystkim drugiej strony Wisły, bo my musimy pamiętać, że osoby, które mieszkają na Żuławach, one muszą dojeżdżać do Tczewa do pracy, nakładają codziennie kilkanaście kilometrów i popatrzmy, jaki to może być dla wydatek. Dla osób po drugiej stronie Wisły mosty mają przede wszystkim znaczenie społeczne. Dla nas to jest jakby przyszłość miasta ze względów wykorzystania potencjału przede wszystkim historycznego. Ale patrząc na to, że w mosty, w nasz most tczewski zainwestowano około 70 milionów złotych, Więc mi się wydaje, że państwa polskiego nie stać na to, żeby tych mostów teraz nie odbudować. Przykład mostu kolejowego, który można powiedzieć jest młodszym bliźniakiem naszego mostu drogowego, pokazuje, że inwestycja wielomilionowa, ale przeprowadzona w krótkim czasie, jest jedynym wyjściem z tej sytuacji, czyli czas, kiedy my błagaliśmy Warszawie o dofinansowanie etapów odbudowy mostu, o to, żeby te mosty naprawiać może i dłużej, ale sukcesywnie, ten czas już minął.
Mhm.
Ja zawsze powtarzam, że jak nie teraz, to kiedy? To znaczy, skoro premier jest z Pomorza, ja sobie nie wyobrażam sytuacji, żeby mosty nie zostały odbudowane, bo taka okazja już się nam nie powtórzy.
Mieszkańcy Tczewa kochają chyba przyrodę, naturę, zieleń, właśnie te tereny, bulwar nadwiślański, ale inne. Wiem o takich niejednokrotnie wspaniałych imprezach, targach, ogródkach, które mają, są bardzo popularne. Ten temat jest też żywy ciągle w Tczewie, prawda?
Oczywiście tutaj <clears throat> Tczew, Zieleń Tczewska to nie tylko park miejski, o którego rewitalizację walczymy już tak naprawdę od 8 lat i ona się zbliża do szczęśliwego finału, ponieważ na nasz wniosek jakby park miejski został wpisany do kolejnego etapu rewitalizacji miasta, więc pozyskano na to duże środki zewnętrzne, duże środki unijne, więc park doczeka się przywrócenia do dawnego blasku, ale tereny zielone w Tczewie to także ogródki działkowe.
Mhm.
Ja tą sytuację znam doskonale, ponieważ kiedyś na prośbę działkowców przygotowywałem folder o historii ogródków działkowych i widać tam lata pracy, lata pasji, jak te ogródki były tworzone i ogródki to jest piękny przykład na to, że ludzie, którzy gdzieś zbiorą się razem, mogą tworzyć świetne rzeczy, byle im nie przeszkadzać, byle tych ludzi nie straszyć.
Mhm.
Po prostu ogródki tak wpisały się na stałe w mapę naszego miasta, że one muszą pozostać, muszą trwać dalej i tutaj ogród na Targowej, na przykład, to jako podam ciekawostkę, to jest w czołówce chyba najstarszych ogrodów działkowych w ogóle w Polsce, czyli to jest piękna tradycja, która trwa i niech trwa jak najdłużej i moim zdaniem działkowcom należy tylko pomagać.
Tu też znowu ta najświeższa historia mówi nam pięknie o Tczewie, bo przecież to było prawdziwe zagłębie jabłek, malinowo słynne, prawda?
Tak, po Malinowie <clears throat> nie zostało może za dużo. To jest historia także moja rodzinna, bo moja teściowa pracowała w tym kombinacie, a na dawnym Tczewie mamy mnóstwo zdjęć, takich, których wydaje się, młodsi mieszkańcy nie do końca by wierzyli w ich prawdziwość, kiedy na terenie, gdzie teraz są wielkopowierzchniowe sklepy, były szklarnie, były dziesiątki szklarni i tak naprawdę to pokazuje po raz kolejny, że Tczew ma duży potencjał, ponieważ to, co było tam hodowane i w sadach, ale oczywiście w tych szklarniach, zasilało tak naprawdę cały trójmiejski rynek.
Mhm.
Więc to znowu pokazuje, że Tczew ma ten potencjał, tylko trzeba znaleźć pomysł, znaleźć pewien sposób i znowu możemy być tak naprawdę tym dobrym sąsiadem Gdańska, czyli możemy z tego bliskiego sąsiedztwa korzystać.
Śpiewały ptaszki, że do Tczewa miało wrócić wojsko. Jak pan widzi, to będzie, nie będzie, chciałby.
Wojsko wróciło do Tczewa. Wojsko wróciło do Tczewa. Ja tu do końca nie jestem obiektywny, powiem szczerze, ale wojsko wróciło do Tczewa, czyli teren dawnego poligonu został z powrotem przejęty przez wojsko.
Mhm.
Tam już się odbywają ćwiczenia. Ja jestem wielkim zwolennikiem Wojsk Obrony Terytorialnej, ponieważ jest to formacja, która jest najbliżej ludzi. Wczoraj mieliśmy święto saperów, wojsk inżynieryjnych, które jest w Tczewie smutne. To znaczy my mieliśmy przez wiele lat, od lat 30. wojsko było w Tczewie.
Mhm.
Zostało niestety przeniesione, po koszarach nie został żaden ślad, jest tam puste miejsce oprócz kilku bloków mieszkalnych, które powstały. I ja pamiętam te czasy, kiedy właśnie były duże powodzie, że kiedykolwiek miasto potrzebowało pomocy, wojsko zawsze było. I jeżeli udałoby się przenieść Wojska Obrony Terytorialnej do Tczewa, a mamy potencjał po dawnej szkole podstawowej numer 3 przy ulicy Południowej, jest budynek, wojsko było zainteresowane.
Mhm.
Tutaj niestety jakby no, negocjacje ze strony miasta mi się do końca nie podobały, bo nie można wojsku stawiać jakby zaporowych warunków, ale jeżeli wróci wojsko do Tczewa, a wielu tczewian cały czas jest w aktywnej służbie, mamy poligon, my możemy pogodzić tutaj dwie bardzo ważne sprawy. Za ten budynek gimnazjum, dawnego gimnazjum przy Szkole Południowej, który możemy przekazać wojsku z odpowiednią bonifikatą. Za tą bonifikatę możemy od wojska odebrać to w terenie wojskowym na dawnym poligonie. Tam był pomysł, który zgłaszaliśmy w roku, to jest przy Górkach, przy osiedlu Górkach, tak, osiedla ulica Poligonowa.
Rokitki tam to był te przy górkach. Mhm.
I my w 2016 jako społecznicy zgłaszaliśmy taki pomysł, żeby tam utworzyć las miejski, czyli park miejski na miarę XXI wieku. To niestety jakby ta inicjatywa nie została podjęta i teren wrócił do wojska, ale tam jest ponad 150 hektarów. Wojsko tyle terenu nie potrzebuje. Gdybyśmy z wojskiem dogadali się na prostych warunkach, ok, wy macie ten budynek na koszary, wojsko wraca do Tczewa, ale w zamian za tą bonifikatę przy zakupie budynku oddajcie nam ileś hektarów tego terenu, my sobie tam stworzymy piękny teren rekreacyjny, a Wojska Obrony Terytorialnej nie za bardzo kolidują z zajęciami czy z rozrywką dla mieszkańców miasta. Tam nie ma strzelnicy, nie ma wybuchów, nie ma niczego niebezpiecznego, więc ja wierzę, że wojsko może koegzystować z mieszkańcami i na wojsko zawsze możemy liczyć. To jest jakby taka formacja, która, szczególnie Wojska Obrony Terytorialnej, która w przypadku jakiejkolwiek katastrofy, czegokolwiek, to są ludzie, którzy w ciągu paru minut są gotowi do działania.
I tego bardzo potrzeba, bo czasy są jakie są. Spojrzeliśmy w historię ciekawą, spojrzeliśmy w przyszłość. Myślę, że to daje nam pewien obraz tego, że no, Tczew ma możliwości i są ludzie, którzy mogą je realizować.
I tych ludzi jest bardzo dużo.
Łukasz Brządkowski, politolog, specjalista od zarządzania, a przede wszystkim też od wielu lat miłośnik historii, autor portalu Dawny Tczew, był gościem Radia Głos. Bardzo serdecznie dziękujemy i kandydat też na prezydenta miasta Tczewa. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę.